BWB XP pozwala na wykonanie wielopunktowej kalibracji wielojonowej. Dla przykładu użyjemy trzech jonów – sodu, potasu i litu o różnych stężeniach. Wzorzec 1 ma stężenie sodu 90 ppm, potasu 40 ppm i litu 10 ppm. We wzorcu 2 stężenia powyższych jonów to kolejno 100, 50 i 20, a we wzorcu 3 110, 60 i 30. Z menu głównego przechodzimy do menu kalibracji, a następnie do menu kalibracji jonów, gdzie wybieramy wartość 8 Multi. Lub możemy wcisnąć przycisk Multi Mode, który przeniesie nas tam bezpośrednio. Wciskając przycisk dla każdego z jonów będziemy musieli wybrać pomiędzy tak i nie. Tak będzie brać udział w kalibracji, nie, nie będzie brać udziału. Tak lub nie można również wybrać za pomocą przycisków góra-dół. W przypadku naszej kalibracji wybieramy tak dla sodu, Na, potasu, K i litu, Li. Na zapytanie o liczbę punktów wpisujemy 3. Na początku wykonujemy pomiar roztworu ślepej próby. Następnie wpisujemy wartości dla wzorca 1, więc wpisujemy 90 dla sodu, Na, 40 dla potasu, K i 10 dla litu, Li. Zasysamy wzorzec 1 i akceptujemy. Czas na wzorzec 2. Wpisujemy 100 dla sodu, 50 dla potasu i 20 dla litu. Zasysamy wzorzec 2, obserwując proces na FPPC. W przypadku wzorca 3 wpisujemy 110 dla sodu, 60 dla potasu i 30 dla litu. Zasysamy wzorzec 3 i obserwujemy proces na FPPC. Pamiętamy o zaznaczeniu opcji Pobierz kalibrację przy każdym z kalibrowanych jonów. Kalibracja wielopunktowa i wielojonowa zmniejsza czas kalibracji o 2/3. Im więcej jonów i punktów, tym większa oszczędność czasu.